Tato, rozdział 21. Tato obudził się i poszedł do Merti, jeszcze zanim wstałem. Na tym łóżku w sypialni od ogrodu śpi się tak jak w talerzu z owsianką. Leżę, już obudzony i czuję, że muszę się odlać. Wymykam się z gołym tyłkiem na zaplecze domu i sikam pod ścianą. I wtedy właśnie widzę, że samochód zniknął. Nie mam ochoty paradować goły przez cały dom, więc pędzę dookoła, wskakuję z powrotem do łóżka i długo, miękko zapadam w puch. Jeszcze nie zdążyłem zasnąć, a tu babcia ładuje się do pokoju. Ciekaw jestem, za czym węszy tym razem. Jedno dobre, że nie zachowuje się jak zjawa. Maszeruje prosto do mnie i szarpie mnie za ramię. Powoli otwieram oczy. Babcia jest blada jak trup i cała się trzęsie. Podciągam się i siadam oparty plecami o poduszkę. Co jest, babciu? Siadaj, wyglądasz strasznie. Pada na łóżko koło mnie i wybucha płaczem. Łapie mnie za rękę. Ja to mam szczęście. Ledwie tato się wyrwał na parę godzin, a tu trup. O kurwa, w dodatku dalej jestem goły. Billy, musisz mi pomóc, nie wiem co robić. On się zachowuje jak kompletny wariat. Boję się nawet do niego odezwać. Ale co on takiego robi, babciu? Powiedz mi. Co się stało? O co chodzi? On jest niespełna rozumu. Szkoda, że ten psychiatra nie może go teraz zobaczyć. Zmieniłby zdanie. O mój Boże, dlaczego nie ma tutaj twojego ojca? Teraz to już na pewno trzeba go będzie zamknąć. Ja z moim sercem dłużej tego nie zniosę. Jezu, niechże ona wreszcie powie, o co chodzi, albo niech wyjdzie z pokoju, żeby mógł się ubrać i sam sprawdzić, co się tam dzieje. No powiedz mi, babciu, co jest, co dziadek robi, powiedz mi. Nie uwierzysz, on jest w łazience, siedzi tam od samego rana, zaniepokoiłam się i poszłam sprawdzić, co on tam robi. Nigdy byś nie zgadł. Milknie i daje mi ze 2 sekundy do namysłu. Mając 2 sekundy więcej, powiedziałbym, że dziadek siedzi na klozecie i próbuje się na osobności załatwić. No bo co tam innego można wymyślić? Billy, on puszcza w umywalce małe łódeczki z zapałek i papieru. Mało trupem nie padłam. Chyba mnie nie zauważył, więc stałam cicho i przyglądałam się. Napełnia umywalkę, puszcza łódeczki na wodę, wyciąga korek, woda spływa. Robi nawet falę ręką, żeby łódki pływały w kółko, jak dzieciak. Nikt mi nie powie, że to jest normalne, Billy. On doszczętnie sfiksował. No dobrze, babciu, no i co dalej? Zapytałaś go, co robi? Może chciał po prostu przepłukać umywalkę? Patrzy na mnie, jakbym i ja był wariatem. Gram na zwłokę. Co to u diabła może znaczyć? No więc zebrałam w końcu się na odwagę i weszłam do łazienki, tak żeby mnie zobaczył, a on się odwraca i uśmiecha, jakby nigdy nic. Staram się mówić najnormalniej w świecie, żeby go nie zdenerwować. Co ty robisz tutaj, Jack? Pytam, ale boję się śmiertelnie. Nigdy nie wiadomo, z czym on wyskoczy. Bredzi mi o jakiejś Carol Alice, potem przebiega palcami w powietrzu, mamrocząc, że świat się kręci, a potem całkiem trzeźwo zagląda mi w oczy i mówi: od tej chwili Możesz się chyba przestać bać trzęsień ziemi bez. Jezu, jeżeli w słowach babci jest choć odrobina prawdy, to dziadek rzeczywiście chyba dostał kota. Ostatnio w ogóle zachowywał się jakoś dziwacznie, ale żeby do tego stopnia? I to koniec? Wiesz, Billy, tak się przelękłam, że wycofałam się rakiem z łazienki i przyszłam ciebie obudzić. Może powinniśmy zadzwonić do Merty i opowiedzieć wszystko twojemu ojcu? Nie wiem, kto to jest Karol Alice, ale z imienia wygląda mi na czarną. Może to któraś z tych pielęgniarek, z którymi flirtował w szpitalu. Zawsze mówię, nie ma gorszego bałwana jak stary bałwan. Słuchaj, babciu, jeszcze przez jakiś czas nie możemy się skontaktować z tatą. Jest z Merty na plaży. A co robię później, tego nie wiem. Wyjdź na chwilę z pokoju, to się ubiorę i sam zobaczę coś z dziadkiem. Potem możesz poodpoczywać tutaj, położysz się i uspokoisz. W końcu wyganiam ją do ogrodu, ubieram się i wołam ją z powrotem i układam w łóżku. Wychodzę z pokoju gotów na wszystko. Nigdy nie miałem do czynienia z wariatami, poza jednym przypadkiem na uniwersytecie, kiedy dwie dziewuchy się przećpały. No i wtedy efekt był chwilowy, a dookoła kupa ludzi. Włażę ukradkiem przez boczne drzwi, łazienka jest nadal otwarta, a dziadek, dokładnie tak jak babcia opowiadała, stoi pochylony nad umywalką i puszcza zapałczane łódeczki. Opiera się o armaturę, laska stoi z boku. Zauważam je od razu. Postanawiam działać, jakby nigdy nic, dopóki nie stwierdzę, o co tutaj chodzi. Puszczasz łódki, dziadku? Spogląda na mnie i uśmiecha się. Niewiele ludzi na świecie ma taki ładny uśmiech jak on. Może to z szajby człowiek uczy się tak sympatycznie uśmiechać. Billy, wiesz coś o efekcie Coriolisa? Przyznam, że tu mnie zagiął. Pamiętam coś piąte przez dziesiąte z lekcji oceanografii, ale Jezu, co to za pytanie? Z samego rana na pusty żołądek? No niewiele, dziadku, to chyba coś w związku z wodą, która spływając z rury tworzy wir w jedną stronę na półkuli północnej, a w przeciwną stronę na półkuli południowej. W zasadzie tak, Billy. Większość ekspertów twierdzi, że efekt Coriolisa jest zbyt słaby, aby go można było stwierdzić w tak małej umywalce jak ta. Znowu wyciąga korek, obserwuje razem z nim. Jak słowo daje, woda wiruje zgodnie z ruchem wskazówek zegara. No, czyli tak jak powinna. Łódeczki pływają w kółko, łapią się w wir, a dziadek wyławia je tuż przy odpływie. A teraz uważaj, Billy. Napełnia umywalkę po brzegi, znów puszcza łódki na wodę. Tym razem przed wyciągnięciem korka miesza wodę w kierunku odwrotnym do ruchu wskazówek zegara. Dopiero wtedy wyciąga korek. Łódeczki chwilę pływają w stronę odwrotną do ruchu wskazówek zegara, ale woda stopniowo odwraca wir i łódki podążają za nią. Widziałeś, Billy? To już 26. raz i za każdym razem to samo. Prawidłowo, dziadku, właśnie na tym polega efekt Coriolisa.
Dziadek odpycha się od ściany i ujmuje laskę. Nie powiedziałbym, że wygląda na wariata i skąd on u diabła wie o efekcie Coriolisa. Problem w tym, Billy, że efekt przyspieszenia Coriolisa wynosi zaledwie 0,005, czyli 0,005 cm na sekundę, podczas gdy siła grawitacji ziemskiej wynosi około 985 cm na sekundę. Innymi słowy, siła grawitacji ma wartość prawie 200 razy większą niż siła Coriolisa. Dlatego naukowcy są tacy pewni, że efekt Coriolisa nie występuje w misce wody. Siła przyciągania ziemskiego powinna go całkowicie zniweczyć. Jakby nie liczyć, to się nie powinno dać stwierdzić w takim małym zbiorniczku. A jednak po 26 próbach należy uznać, że współczynnik błędu jest u mnie bardzo mały. Coś tu się nie zgadza. Dziadek znowu się schyla i zaczyna lać wodę do umywalki. Podchodzę bliżej. To prawie tak, jakby człowiek wrócił do szkolnego laboratorium. Wiesz, Billy, dlaczego woda spływa z umywalki ruchem okrężnym? Bo tarcie wywierane na nią przez grawitację koncentruje się przy ściankach umywalki. Tuż przy ściankach tarcie jest najsilniejsze. Woda będąca w środku strumienia z dala od ścianek łatwiej ulega nadanemu kierunkowi, czyli że woda w umywalce spływa z niej jednakową prędkością. Po środku szybciej, po brzegach wolniej. Szybkość rośnie w miarę zwiększania się powierzchni spływającej wody, a więc wir spływającej do rury wody zachowuje się dokładnie tak, jak tego oczekujemy. Ale nie to jest tutaj najważniejsze. Chodzi mi o kierunek, zawsze zgodny z ruchem wskazówek zegara. Wymyśliłem, że może nasza umywalka ma gwintowany odpływ, żeby woda spływała szybciej ruchem spirali. Może to stąd. Nie zadzwoniłbyś, Billy, do zakładu hydraulicznego na Sepulveda z pytaniem, czy robią umywalki i wanny ze skrętem w odpływie? Sam bym to zrobił, ale nienawidzę telefonu. Opowiadam, że bardzo chętnie. Wszystko, byle go odwieźć od tego idiotycznego zajęcia. Kurde, gdzie on się tego wszystkiego nauczył? O przyspieszeniu, o sile ciążenia, o współczynnikach błędu. Podobno skończył tylko 8 klas. Numer hydraulików znajduje się w książce telefonicznej i za czwartym podejściem łączą mnie z jakimś gościem od produkcji, który przysięga się, że wszystkie umywalki, zarówno stalowe, jak i porcelanowe, wytwarzane są według standardowych projektów. Pewnie myśli, że chce składać jakąś reklamację na niesprawny zlew albo coś w tym stylu. Przekazuję informację dziadkowi. Kręci głową z niedowierzaniem.
To nam likwiduje jedną hipotezę. Może trzeba by wypróbować inne umywalki. Czy znasz w pobliżu miejsce, gdzie byłoby dużo umywalek? Wszyscy mi tutaj zadają pytania i sami na nie odpowiadają, zanim zdążę otworzyć usta. A, już wiem! Kręgielnia! Zaraz za wzgórzem. Byłem tam kiedyś, czekając na pranie. Mają chyba z 10 umywalek. Jezus Maria! Odrywa się od umywalki i chyba rzeczywiście chce iść do tej kręgielni. Ale dziadku, tata zabrał samochód, nie mamy się tam jak dostać piechotą, to dosyć daleko. Motor stoi za domem, możemy wziąć motor. Ja już na nim jeździłem z twoim ojcem. Poza tym nie będzie kłopotu z parkowaniem. On mówi serio. Jak się babcia dowie, że zabieram dziadka motorem do kręgielni, żeby mógł tam sobie popuszczać w kiblu papierowe łódeczki w umywalkach, wezwę chyba gliny jak amen w pacierzu. Dziadek wyciąga kaski motocyklowe, w których każdy normalny człowiek wygląda jak debil, gotowy do drogi. Raz kozie śmierć, skoro naprawdę tak chce. Zresztą mnie też zaczyna już ta sprawa ciekawić. Odprowadzam motor aż na sam koniec ulicy i dopiero tam zapalam silnik. Dziadek drepcze koło mnie, dobrze, że chociaż nie wziął laski. Mam tylko nadzieję, że babcia nas nie usłyszy. Dziadek gramoli się na tylne siedzenie, kopie w dół podnóżki i chwyta mnie w pół z całej siły. Co odbiło mojemu staremu, żeby się ciągać ze swoim starym na tej jednośladowej kupie złomu? No, z tatą nigdy nic nie wiadomo, czasami też zachowuje się podejrzanie. Dojeżdżamy na kręgielnię, mijamy tory i kierujemy się wprost do ubikacji. Z boku musi to wyglądać na randkę superpedałów. Bogu dzięki, że jest jeszcze wcześniej i nie widać żywej duszy. Mamy cały teren dla siebie. Najpierw robimy zatyczki z papierowych ręczników. Napełniamy wodą wszystkie umywalki. Zabiera nam to około 10 minut. Co powiemy, jak nagle przyjdzie kierownik? Twardo postanawiam, że gdyby ktoś przyszedł, wyjaśnienia składa dziadek. Wypuszczamy wodę z wszystkich 10 umywalek. Wszędzie spływa zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Po raz drugi napuszczamy wodę, ale tym razem przed wyciągnięciem zatyczek nadajemy jej ręką przeciwny kierunek. To samo. Zwrot. I spływa zgodnie z zegarem. Dziadek musiał coś pokręcić z tą matematyką i fizyką. Swoją drogą ciekawe, skąd mu się w ogóle wziął taki pomysł. Jedziemy do domu, wysadzam dziadka na rogu, a sam odprowadzam motor taty pod dom. Dziadek wchodzi frontowymi drzwiami, ja okrążam dom od tyłu, żeby sprawdzić, czy babcia nie wyzionęła ducha na tym puchowym łożu. Nie ma jej w pokoju. Wchodzę dalej, siedzi z dziadkiem w salonie. Dziadek kończy jej właśnie opowiadać, jak to spacerowaliśmy sobie po ulicy. Szczęście, że kaski zostały na motorze. Babcia patrzy na mnie ciekawa, co ja mam w tej sprawie do powiedzenia. Wcale nie przestała się bać. No ale ja nic nie powiem, chyba żeby dziadek mi kazał. I tak siedzimy, jedno z dala od drugiego, czekając, aż ktoś coś powie albo zrobi. No, żeby już tato wrócił, jakoś się bardzo niezręcznie porobiło. Nagle dziadek wstaje.
Chodź do warsztatu, Billy, coś ci pokażę. Babci bardzo się to nie podoba, ale nie protestuje. Wychodząc, odwracam się do niej i wzruszam ramionami, żeby okazać, że właściwie to jestem po jej stronie, chociaż wcale nie jestem tak naprawdę. W warsztacie dziadek wyciąga jeden ze swoich super wynalazków z gatunku tych, które robił dla nas, kiedy byliśmy mali. Jest to kijek z nacięciami po jednej stronie i małym śmigiełkiem na czubku. Nazwaliśmy to urządzenie młynkującym kijkiem. Ten jest nowiutki, z ręcznie rzeźbionym śmigłem, zakończony szpikulcem. Pamiętasz, Billy, jak to działa? Podaje mi zabawkę razem z drugim, krótkim i gładkim patyczkiem. Błyskawicznie przeciągam patyczkiem w górę i w dół po nacięciach, aż śmigiełko zaczyna się obracać. W dzieciństwie było to dla nas nie lada zagadką. Do dzisiaj nie wiem, co wprawia śmigło w ten ruch. Zauważyłeś coś w sposobie obracania się tego śmigła? Pochyla się do przodu, wspierając się na lasce i palcem zatrzymuje ruch. Znowu pocieram kijek w te i z powrotem. Kiedy śmigło kręci się już na dobre, dziadek zatrzymuje ręką. Teraz patrz uważnie. Spostrzeżesz, że zawsze obraca się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Tym razem mocno rozkręca śmigło zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Pocieram patykiem i śmigło zatrzymuje się na moment, po czym zmienia kierunek obrotu. Od 40 lat robię te młynkujące kijki i nigdy nie udało mi się zrobić takiego, który by kręcił się w inną stronę. Nacinałem pod różnymi kątami i w różnych odstępach, robiłem lewostronne i prawostronne, ze śmigłami rozmaitej grubości i osadzonymi pod różnym kątem. Ale one ciągle kręcą się w jedną stronę. Milknie, spogląda na mnie i znowu się uśmiecha. Palcem napędza śmigło w odwrotną stronę i patrzymy, jak ono samo zmienia kierunek, kiedy pociera się patykiem. Dlaczego tak się dzieje, dziadku? Jak sądzisz, co to powoduje? Nie wiem, Billy, naukowiec może by to wyjaśnił, ale ja nie umiem. Ciekawe, że kierunek ruchu jest przeciwny do efektu Coriolisa w umywalce. Chodź, pokażę ci jeszcze coś. Prowadzi mnie teraz do oranżerii. Od nawadniacza odwiódł mały szlauch, który podłączył do lejka. Lejek zaś przymocował do starego wiadra. W lejku tkwi mała zatyczka ze sznurkiem. Najpierw dziadek napuszcza w lejek wody, aż do pełna. Następnie umieszcza na krawędzi lejka podstawę podacinanego kijka i zaczyna pocierać go drugim patyczkiem, aż powierzchnia wody w lejku wibruje i drga. Teraz, Billy, wyciągnij zatyczkę i patrz, co się dzieje. Wyciągam i patrzę, jak woda spływa przez lejek do wiadra. Dziadek cały czas pociera młynkujący lejek. Woda spływa odwrotnie do ruchu wskazówek zegara, wbrew sile Coriolisa. I co ty na to, Billy?
Co zmieniło kierunek, dziadku? Wibracja? No to kolejne pytanie dla uczonych, Bill. Tylko skoro ani nie wierzą nawet w to, że woda spływa do rury zgodnie z ruchem wskazówek zegara, to jak mieliby wiedzieć o młynkujących kijkach? Odrzuca głowę do tyłu i zaśmiewa się. To nie jest śmiech wariata. Numer z młynkującym kijkiem i wodą powtarzamy jeszcze z 10 razy i efekt jest zawsze ten sam. Po ostatnim eksperymencie dziadek zasiada w starym wyplatanym fotelu, który stoi pośrodku oranżerii. Fotel pleciony jest od środka z sześć stron. Dziadek podobno zrobił go własnoręcznie ponad 20 lat temu z pędów rosnących w korycie rzeki Topanga. Siadam na ławeczce, na której dziadek zwykle trzyma wolne doniczki. Jeszcze ci coś powiem, Billy. I to jest o wiele ważniejsze niż umywalka i patyczki. Słuchaj pilnie. Patrzy na mnie podejrzliwie, jakby się bał, że mu nie wierzę. Zakłada nogę na nogę. Takie cienkie ma te nogi, że zwisają do ziemi jak suche gałązki. Nawet nie widać, że są skrzyżowane. Gotów jestem uwierzyć we wszystko, co mi powie. Powoli dochodzę do wniosku, że mój dziadek to jest jakiś szalony, nieodkryty geniusz. Widzisz, Billy, efektem przyspieszenia Coriolisa zainteresowałem się już 30 lat temu, pracując u Douglasa. Szukaliśmy metody na wmontowanie automatycznego korektora Coriolisa w system nawigacyjny bombowców. Wszystko było ściśle tajne, a ja pracowałem nad tym przeszło rok. W końcu trzeba było tych prób zaniechać. Przyczyną występowania efektu Coriolisa jest wirowanie Ziemi, ale Ziemia wiruje z różną prędkością, zależnie od odległości dzielącej wybrane miejsce od równika. My tutaj w Los Angeles obracamy się z prędkością 750 mil na godzinę, ale w Bostonie jadą zaledwie jakieś 600 mil na godzinę. Nie muszą w ciągu doby przebyć tak długiej drogi jak my. Sprawa tak się pokomplikowała, że wysiadłem umysłowo i musieli mnie przenieść do pracy nad czymś innym. Okazało się, że nie ma rady, tylko piloci muszą nadal sami wprowadzać korekty. A wyobraź sobie, że bez korygowania efektu Coriolisa samolot lecący z Seattle do Nowego Jorku lądowałby, dajmy na to, w Brazylii. Cały czas popatruje nade mnie spod oka, jakby sprawdzał, czy mu wierzę. Ale ten Coriolis, Billy, nie dawał mi spokoju. Stałem się maniakiem od umywalek. Ile razy wypuszczałem wodę z umywalki i śledziłem do końca, jak spływa. I zawsze spływała zgodnie z ruchem wskazówek zegara. I nagle w 53., pamiętam jak dziś, tuż przed narodzinami twojej siostry Merty, zaczęła spływać w odwrotną stronę.
Spływała, tak, na odwrót przez 3 dni i zaraz potem mieliśmy to niesamowite trzęsienie ziemi w Bakersfield. Po trzęsieniu woda spływała na odwrót jeszcze przez 6 dni. Nic nikomu nie mówiłem. Co ma piernik do wiatraka? Wyglądało to na zbieg okoliczności, bez znaczenia, zwłaszcza że jedno ze zjawisk w ogóle nie miało prawa mieć miejsca, jeśli wierzyć ludziom nauki. W 1971 mieliśmy poważne trzęsienie ziemi w Newhall, jakieś 20 mil stąd. Niczego zawczasu nie zauważyłem, niespecjalnie, przyznam się, obserwowałem, ale po tym trzęsieniu ziemi woda spływała na odwrót przez 5 dni. Tym razem powiedziałem o tym Joan, bo oni mieszkają jeszcze bliżej Newhall niż my. Joan sprawdziła i powiedziała, że u nich woda od lat spływa w złą stronę. Od tamtego czasu oboje z Joan pilnujemy wody w umywalce. 2 lata temu, mniej więcej o tej porze, u Joan woda zaczęła spływać na odwrót i Joan dała mi znać. Sprawdziliśmy. W domowej umywalce rzeczywiście spływała w drugą stronę. 2 dni później było trzęsienie ziemi na pustyni, którego tutaj nawet nie odczuliśmy, ale które w skali Richtera wyniosło 5,3. Siada i opowiada mi takie rzeczy spokojnym, beznamiętnym tonem. Odkrył coś niesamowicie ważnego i bawi się przy tym jak dziecko. Dziadku, przecież to jest fantastyczne odkrycie. Trzeba o tym powiadomić jakichś naukowców, niech rozpracują tę sprawę. Mam lepszy pomysł, Billy. Wiem, jak to sprawdzić na własną rękę i jeszcze mieć z tego niezłą zabawę. Wiesz, jak babcia kocha Kalifornię, ale trzęsień ziemi bała się zawsze, jak diabła. Kiedy zdarzyło się to trzęsienie ziemi w Newhall, rzucało nas z łóżkiem po całym pokoju, w te i z powrotem. Myślałem, że ona umrze ze strachu. Wystarczy głupi grzmot i już cała jest w nerwach. Teraz, kiedy ma te sercowe ataki, dobrze by było zamontować taki przepowiadacz trzęsień ziemi. Co ty na to? No świetny pomysł, ale jak to zrobić? Chyba wiem, Billy, ale potrzebowałbym twojej pomocy. Wyciąga rękę przed siebie. Te ręce nie są już takie pewne jak kiedyś, ani takie mocne. Zróbmy zwiastuna trzęsień ziemi we dwóch. Będziesz to trzymać w sekrecie, aż skończymy. To będzie niespodzianka dla babci. A co powiemy babci i tacie? Będą się dopytywali, co też robimy. Powiemy im, że to sekret. Mamy prawo do małych tajemnic. Kiedy już skończymy i urządzenie będzie działać, wtedy im pokażemy. Tak, dziadku, tylko że babcia już dostaje histerii, bo puszcza z łódeczki w umywalce. Co mam jej powiedzieć? Co ona sobie pomyśli? Wszystko będzie dobrze, Billy. Powiem jej, że przeprowadzamy badania naukowe. Porozmawiam z nią, chociaż nie myślę, żebym wiele wskórał. Babcia, widzisz, i tak od dawna uważa mnie za wariata.
Uśmiecha się i kręci głową, jakby to był najlepszy dowcip na świecie. Trzymaj, Billy, ołówek i papier, pisz, co mamy kupić. Po pierwsze, duży, przezroczysty plastikowy lejek, największy jaki będzie, co najmniej 2 razy większy od tego tutaj. Dalej, słój na rybki o średnicy szyjki około 10 cali. Potrzebna będzie też rurka plastikowa o wewnętrznej średnicy 5 mm, reflektor na baterię, żarówka, dzwonek do drzwi i klej, ten nowoczesny epoksydowy. No i jeszcze mała pompka elektryczna, taka jak do spuszczania wody z akwariów, ale nie do powietrza. Pamiętaj, tylko do wody. Pompę, akwarium i rurkę dostaniesz w sklepie zoologicznym. Kup też zielonego barwnika do jajek wielkanocnych. Tu w warsztacie znajdę starą szklaną rurkę. No i to chyba wszystko. Sięga do tylnej kieszeni i wyciąga portfel, wręcza mi banknot 10-dolarowy, jeszcze piątkę. Jeżeli to nie starczy, dam ci więcej. Przeglądam listę zakupów. Zestaw przedmiotów jest tak niecodzienny, że obym nie musiał tłumaczyć babci ani nawet tacie, po co idę do miasta.